Dzień dobry, jest lato, dobry czas na takie koszule. O, i proszę bardzo, cejrowski kropka com łamane przez koszulę, tam można zamówić takie pudełko, tylko uwaga, uwaga, z kodem lato dwadzieścia procent taniej. Cejrowski kropka com łamane przez sklep.
Studio Dziki Zachód.
Afryka?
Może być Afryka.
A co, a co pani miała na końcu języka?
Tutaj jedna taka... <laughs> Nie, no miałam tak naprawdę Afrykę, chociaż chciałam wyjść od tego szczytu Unia Europejska, Ameryka Łacińska i Karaiby, ale to tak naprawdę jest powiązane, bo przed nami duży, duży szczyt właśnie dotyczący Ameryki Łacińskiej.
Proszę.
Mamy kwestie żywnościowe, kwestie energetyczne, no i mamy to, że Europa kompletnie sobie odpuściła ten region. Tam są Chiny, które są dzisiaj tak naprawdę największym dawcą kredytów, największym inwestorem, jeżeli chodzi o kwestie gospodarcze, i mamy też Rosję, która w, cały czas się rozprzestrzenia w Ameryce Południowej. Mamy tam informacje rosyjskie, telewizję, też, też sporo inwestycji. No i pytanie właśnie, gdzie jest Unia Europejska? W zeszłym tygodniu rozmawialiśmy o kwestii imigrantów, a to wszystko to są, to, to jest tego pokłosie. My po prostu odpuszczamy coraz więcej miejsc na świecie, coraz więcej kontynentów, a później płaczemy trochę nad rozlanym mlekiem. To taka moja krótka refleksja. No i Afryka też jakby się z tym wiąże.
Aha. A y, kim są my w tym zdaniu, które pani powiedziała, że odpuszczamy?
A my to myślę jako, jako, jako Unia Europejska.
Czy chodzi o to, że Polska?
No Polska, Polska, no co Polska, Afryka, no to
Polska nie ma żadnego znaczenia w Unii Europejskiej, co y, poza tym, że rząd tam się chwali, że mamy duże i opozycja też się chwali, co to tam oni mogą w Unii. Natomiast po owocach ich poznacie. Gdy patrzymy na rezultaty naszej pracy w Unii, no to Polska nie ma żadnego znaczenia, przesuwają nas z lewa w prawo, obkładają karami, my tam ciągle jeździmy się spowiadać, jakieś raporty, sto pięćdziesiąt kartek papieru wozimy do sądu jakiegoś unijnego, czyli mają nas, my cały czas przychodzimy do nich z aplikacjami jakimiś. Nasza pozycja w Unii jest by, byle jaka, żadna. Popychadłem jesteśmy, taka jest moja obserwacja na bazie wyników. Bo kiedy premier obiecuje, że pojedzie i coś załatwi, to ja e, puszczam mimo uszu, czekam na wynik. Potem premier wraca, okazuje się, że niczego nie załatwił, tylko dostaliśmy kolejną karę. I to obojętne, który premier, bo to poprzednie rządy tak samo miały z Unią. Jesteśmy słabeuszem, który żadnych inicjatyw nie ma w tej Unii i żadnego znaczenia. Czasem się jakaś grupka zbitych po pysku zbiera, typu Słowacja, Polska z Węgrami kiedyś jeździła i stanowimy w Unii siłę. Nie, nieprawda. Nie stanowiliśmy żadnej siły, bo z tych wszystkich akcji, dobrze, żeśmy się próbowali podnieść jakoś z kolan, ale z tych wszystkich akcji nic nie wynikało. Nadal jesteśmy w defensywie.
Każde nasze działanie z Unią, ja to tak obserwuję, to jest działanie defensywne, czyli Unia coś zarządziła, a my jedziemy protestować. Unia ma inicjatywę, jeśli chodzi o migrantów, my jedziemy protestować i obronimy się i nie tego. I Unia ma, jeśli chodzi o sprowadzanie czegoś, żywności przez granicę, tam pojedziemy, załatwimy. Potem jesteśmy w defensywie. Dla rolników załatwimy tyle samo, co francuscy rolnicy będziecie mieli płacone. No i nie, nie, nie mamy. Po owocach patrząc, jesteśmy w defensywie i nic nie załatwiamy. Więc Unia Europejska w temacie Afryki nadal nic nie załatwi, bo jednocześnie jest nastawiona na siebie, na rozgrywanie różnych rzeczy tutaj na miejscu Unii, typu elektryczne samochodziki musimy wprowadzić. Unia nie patrzy na swoje przetrwanie, tylko załatwia jakieś inne sprawy. Rolnictwo likwiduje w Holandii i tak dalej, a tymczasem, <laughs> gdy gospodarz jest nieobecny w Afryce, czyli byli kolonialiści, którzy tak jak Francja czy Wielka Brytania, Belgia również, mieli bardzo dobre układy w Afryce. One się zaczęły od kolonializmu i kolonializm miał różne grzechy, tak jak każda władza w Europie też miała różne grzechy w tamtym okresie. Natomiast układy, no na przykład francuski język, waluty oparte o frank francuski w Afryce, no na przykład w Senegalu, przeróżne układy, struktura biurokratyczna, to są wszystko zasoby, by, czy były zasoby europejskie na terenie Afryki, z których można było korzystać. Metropolia, kraj docelowy, do którego się wysyła dzieci na studia, będąc prezydentem Senegalu czy innego takiego kraju. To było ważne. Oni przyjeżdżali i ocierali się o, o, o elity tego kraju, który kiedyś był metropolią. Nawiązywały się stosunki również romantyczne pomiędzy takimi krajami, że to była kolonia francuska i Francja. I to są wszystko zasoby, z których kraje Unii Europejskiej nie korzystają, bo zdecydowały, że nie chcą z nich korzystać. No i przegrywamy Afrykę.
Bo zdecydowały inaczej. Ja tylko... To prawda, ja tylko jeszcze na zakończenie może zacytuję tak brytyjski dziennik The Guardian, który mówi o tym, że ten bunt Prigożyna niestety nie będzie miał żadnego wpływu na interesy należące do grupy Wagnera. To znaczy, czyli te interesy cały czas będą, ale prawdopodobnie teraz Putin będzie chciał je przejąć, bo to są ogromne pieniądze, ogromne złoża złota i, i zresztą wielu innych surowców. No i faktycznie coraz więcej mówi się o tym, że to Putin, a już nie Prigożyn będzie sam kontrolował to, co w Afryce się dzieje, jeżeli chodzi o, o te kremlowskie macki, o obecność Rosji.
To tam złoto jest najmniej wartym kruszcem w Afryce. Tam są strategiczne przeróżne kopaliny. Dużo bardziej ważne, bo złoto no to tam co się trzyma w banku albo się nim handluje na łańcuszki, to są pewne rezerwy bankowe, natomiast dużo ważniejszą w handlu międzynarodową, międzynarodowym rezerwą są takie rzeczy jak tam ropa, węgiel, metale rzadkie, a cenne, niekoniecznie złoto. Ostatni wątek jest taki, prezydent Senegalu powiedział, tak, rozmawiamy z Putinem.
Bo kupujemy nawozy z Rosji. A dziś w związku z sankcjami mamy trudności z płaceniem za te towary. I, i tutaj jest coś, co Polska przegrała. Otóż czemu oni kupują nawozy z Rosji? To jest moje zakończenie. Bo Polska weszła do Unii Europejskiej, czyli zdrożała. I nawozy z Polic zrobiły się tak drogie w ramach Unii Europejskiej, że nie jesteśmy w stanie konkurować z tanimi nawozami eksportowanymi z Rosji, bo w Rosji siła robocza jest tańsza, a w Polsce w związku z Unią Europejską straciliśmy rynki afrykańskie na nasze nawozy, bo produkujemy je drogo. Amen.
To prawda i jeszcze na zakończenie dodam, że niestety polscy rolnicy kupowali te nawozy z Polic, o których pan wspomniał, nawet cztery razy drożej niż mogli kupić później, na przykład z Niemiec, ale to też były wytyczne naszego Ministerstwa Rolnictwa, który mówił o tym, żeby czekać, nie kupować, stanieją i to, no i może kropka.
Tak, bo zegar bije już.
Studio Dziki Zachód.
Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i dziękuję za to samo na Rumble.